Sama idea programu jest bardzo, bardzo świetna, tym bardziej, że nasze skromne muzeum jak najbardziej zostało do tego programu włączone i zaproszone, bo to też jest ważne. Natomiast no, na czym on polega? Polega on po prostu na tym, że pani minister edukacji narodowej, sekretarz stanu, posłanka na Sejm R P Urszula Augustyn wpadła na taki pomysł, aby troszkę poruszyć może szkoły, jeżeli chodzi o edukację pożarniczą, prewencję pożarniczą i tak dalej, i tak dalej. No ona w tej kwestii rozmawiała po prostu z komendantem głównym Państwowej Straży Pożarnej, w której to rozmowie okazało się, że Komenda Główna i w ogóle Straż Pożarna w Polsce no, tego typu programy próbuje wprowadzać. Natomiast do tej pory było to robione dość chaotycznie, na zasadzie, że szkoły zgłaszają się do komend z taką propozycją, z prośbą, w związku z czym strażacy albo przyjeżdżali do szkół i takie lekcje gdzieś tam się odbywały, albo y, szkoły wizytowały komendy i, i, i też na tej zasadzie gdzieś tam powiedzmy poznawały tą pracę strażaka i tak dalej. Natomiast w tym momencie powstał projekt, w którego właśnie skład wchodzi y, pani minister, ona przewodniczy y, temu zespołowi, również y, pani z Ministerstwa Edukacji Narodowej, panie z Ośrodka Rozwoju Edukacji, y, reprezentant Komendy Głównej, konkretnie y, pan starszy brygadier Ireneusz Królik, doradca komendanta głównego, no i moja skromna osoba reprezentująca muzeum. No dlaczego muzeum w tym projekcie też uczestniczy? No po prostu dlatego, że my tą, taką salę mamy już edukacyjną od ponad czterech lat i komendant główny, wizytując nasze muzeum i, i, i tą salę, no stwierdził, że po prostu trzeba te doświadczenia tutaj też wykorzystać. W związku z czym spotkania no, odbywają się dość często i yy, zwiedzamy również komendy i miejsca, w którym by tego, tego typu sale mogły powstać. Od razu może dodam i tutaj sprecyzuję, że no na pewno nie powstaną w całej Polsce takie sale, jakie, jaką mamy my, ponieważ no oczywiście tutaj mówimy o innych środkach finansowych i tak dalej. No ale może mniejsze salki, które miałyby początkowo w każdym województwie, a być może w przyszłości i powiecie uczyć dzieci szeroko rozumianej prewencji pożarniczej. Warto dodać, że ma, jest to też jakby odpowiedź na ostatnie no, różnego rodzaju sytuacje, które niestety gdzieś tam, o których słyszymy w radiu, widzimy je w telewizji. No tych zagrożeń jest coraz więcej, tych zdarzeń również jest coraz więcej, no i tutaj próbujemy coś w tej kwestii zrobić, żeby być może stworzyć jakiś program ogólnokrajowy, aby dzieci już wcześniej od małego były do tego przygotowywane. Myślę, że na razie no tutaj trudno powiedzieć coś więcej, projekt powstaje, będziemy w nim oczywiście do końca uczestniczyć. Jest nadzieja, że tutaj też muzeum jak najbardziej będzie gdzieś tam tym przykładem dla całej Polski i, i myślę, że tym warto się pochwalić. Dziękuję.